Dobrze, zrobimy sobie teraz takie czytanko. Odpoczynek, medytacja, wyciszenie. Zobaczymy, co wyjdzie nam. Moi kochani, dobrze. I teraz tak. Dwie karty położymy sobie na odpoczynek, dwie na medytację. To może tak, oddzielimy. O, tak będzie lepiej widać. I dwie na wyciszenie. I zaczniemy od odpoczynku. Moi kochani, karty pokazują, że jak najbardziej tutaj odpoczynek jest, wiadomo, potrzebny każdemu z nas. Jeżeli pracę mamy taką, co fizycznie pracujemy, no nawet i taką siedzącą, to na dłuższą metę wiadomo, i kręgosłup i wszystko cierpi, tak? Czy to jest praca przed komputerem i oczy się, wiadomo, później w okularach siedzimy i tak dalej. Wszyscy, pod jakim kątem nie mielibyśmy pracy, potrzebujemy odpoczynku. Nasze ciało, umysł potrzebuje tego, tak? Dobrze, teraz jeśli chodzi o medytację. Medytacja też w jakiś sposób nas odpręża. Daje nam taki spokój, w ogóle nas samych taki spokój daje nam i taki spokój ducha i ogólnie, tak? Daje taki, medytujemy i tak jakby po prostu wyłączamy się to, co nas otacza, z tego uspokajamy się w jakiś sposób tam, tak? Wyciszenie też, pobyt tylko z samym sobą, wyciszyć się, zrelaksować się po prostu jak najbardziej. Powiem tak, jakiś kącik, w którym my możemy, lub też jeśli mieszkamy w mieście, gdzieś na wsi, domek, tego tylko i wyłącznie, co moglibyście sami pobyć ze sobą, tak? Żeby nikt wam tam nad głową nie stękał, za przeproszeniem, czy coś takiego. Żeby po prostu uspokoić siebie i swoje nerwy, tak po prostu pomedytować, odpocząć i wyciszyć się.
Żeby Was to wszystko, moi kochani, odprężyło. To, co po prostu Was zrelaksuje tak na maksa, moi drodzy. Co na nowo sprawi, że będziecie tacy uśmiechnięci, radośni z życia i tak dalej. To Wam, żeby dało jak najwięcej szczęścia, żeby po prostu Wasze ciało i umysł z powrotem wróciły do normalności. Dobrze, moje serduszka, pa, ściskam bardzo ciepluteńko, życzę dużo Wam zdrówka i dziękuję za to, że jesteście z nami, że tylu Was jest. Pa!